Obietnice władz Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego dotyczące inwestowania w Ełku zaczynają się realizować. Budynek, który rok temu miasto sprzedało za symboliczną złotówkę, już wkrótce stanie się frontem robót. Za kilka dni zostanie ogłoszony przetarg na generalny remont powojskowego obiektu. Robotnicy będą musieli całkowicie przebudować pomieszczenia, nie zmieniając wyglądu zewnętrznego prawie stutrzydziestoletniego budynku.
Tam będą przede wszystkim sale wykładowe, będą również pracownie informatyczne.
Ma to być zaplecze dla Wydziału Nauk Technicznych Centrum Studiów Bałtyckich Ośrodka Zamiejscowego U W M-u. Plany uczelni są ambitne. Już za rok ma tu się odbyć inauguracja roku akademickiego w auli z prawdziwego zdarzenia. Remont zostanie sfinansowany ze środków unijnych. Warunkiem ich pozyskania było posiadanie na własność budynków. Od ich wcześniejszego właściciela, Agencji Mienia Wojskowego, kupiło je miasto.
Te budynki, kiedy zostały nabywane w kilka lat temu, zostały nabyte przede wszystkim w celu inwestycji celu publicznego, jakim jest szkolnictwo wyższe. Wiadomo, że miasto Ełk nie prowadzi takich działań, a może jedynie wspierać i w ten sposób wspierało chociażby przez to, że te budynki do dwa tysiące ósmego roku były wynajęte.
W minionym roku nieruchomości zmieniły właściciela. Miasto, które kupiło z bonifikatą od Agencji Mienia, sprzedało je uniwersytetowi. Teraz pierwotny właściciel chce od miasta pieniędzy.
Agencja chce zwrotu, wskazując na to, że dokonana została sprzedaż tych nieruchomości, niezależnie, nie patrząc na to, że było to sprzedane Uniwersytetowi Warmińsko-Mazurskiemu, nie żadnemu prywatnemu przedsiębiorcy. My natomiast jako miasto Ełk stoimy na stanowisku, że ten zwrot bonifikaty nie jest należny, dlatego też prowadzimy cały czas korespondencję, prosimy o interpelacje i o zapytania naszych posłów z naszego regionu.
W tej sprawie interpelował między innymi poseł PiSu Wojciech Kossakowski.
Złożyłem interpelację do pana ministra Bogdana Klicha, który wiem, że odesłał już odpowiedź, ale jeszcze nie, do, nie dostałem jej formalnie, ale wiem, że chodzi o to, iż miasto niestety będzie musiało zwrócić bonifikatę, którą dostało od Agencji Mienia Wojskowego, ponieważ miało budynek użytkować przez dziesięć lat, zbyło go wcześniej dla Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, no i niestety prawo jest prawem, bonifikatę trzeba będzie zwrócić.
Miasto musiało już zwrócić Agencji Mienia Wojskowego około dwieście tysięcy złotych za budynki sprzedane w minionej kadencji prywatnym właścicielom. Zarobek ze sprzedaży w tym wypadku i tak był większy niż zwrócona bonifikata. W przypadku Centrum Studiów Bałtyckich koszty będą zapewne jeszcze większe.